No, dzień dobry w piątek. Dzisiaj w Ewangelii pojawia się po raz kolejny to słowo świat. To takie przeciwstawienie wy i świat. Świat się będzie cieszył, wy będziecie się smucić. Wydaje mi się, że wielu z nas idzie w takie proste uproszczenie, że my, czyli chrześcijanie, jesteśmy tymi wybranymi i świat, który jest tym złym i którym rządzi zły, czyli diabeł. I to jest zbyt duże uproszczenie. W ogóle jakby warto, i tutaj was zachęcam do komentarzy, poczytać, czym jest świat w Biblii, jak go rozumieją ludzie biblijni, inaczej w Starym Testamencie, inaczej w Nowym. A u świętego Jana to jeszcze jest bardziej skomplikowane, bo zobaczcie, jesteśmy praktycznie na końcówce Ewangelii Jana. Cały czas czytamy te mowy z wieczernika i Pan Jezus pokazuje ten dualizm my i świat, czy oni i świat. Ale przecież Ewangelia Jana zaczyna się w trzecim rozdziale od tego pięknego zdania, które bardzo kochamy, że Bóg nie przyszedł świat potępić, ale go zbawić. I warto jakby, myślę, znowu tłumaczyć sobie Biblię samą Biblią, innymi miejscami w Biblii. To jest też bardzo fajna i bardzo konieczna metoda czytania w ogóle Biblii, że zło, które się pojawia na świecie, i to Pan Jezus mówi w innych Ewangeliach, w innych miejscach, to nie jest jakaś abstrakcyjna siła z zewnątrz, ale zło pochodzi z serca ludzkiego. Pamiętacie, z serca ludzkiego pochodzi zazdrość, gniew, kłamstwo i tak dalej. A więc jeżeli mówimy o świecie w takim dualistycznym rozumieniu, to znaczy takim, że jesteśmy my i ten świat, to tu nie chodzi o to, że zrobimy sobie jakąś enklawę cudownych katolików, a tam cały ten zły świat, ale musimy zobaczyć, że tu chodzi o to, że to, co światowe, to jest w nas. I to, co Pan Jezus dzisiaj pokazuje, no to bardzo prostą rzecz w życiu duchowym, to znaczy, że jest taka część mnie, która nawet jeśli, on tam daje po, przykład tej kobiety rodzącej, nawet jeśli jest taka część w mnie, która cierpi, która właśnie w tym momencie doznaje jakiegoś smutku, to wiara daje mi tę nadzieję, że to się kiedyś skończy, że to nie będzie trwałe, że to nie będzie na zawsze. I jakby mamy takie doświadczenie życiowe, wiemy, że każdy smutek kiedyś się kończy. Oczywiście nie mówię tutaj o, o takich y, sytuacjach, kiedy ktoś cierpi, choćby na depresję i wtedy ten smutek jest całkiem czymś innym. Mówimy tu o takich smutkach, które przychodzą każdego dnia, każdej, w każdym etapie naszego życia, że jest pewna dynamika, że jest radość, jest smutek. I jakby y, wiara chrześcijańska daje nam y, Tę meta, że tak powiem, nadzieję, że każdy smutek kiedyś się skończy i w każdym smutku mogę spotkać Boga, mogę spotkać siebie. Czyli jakby co mi daje chrześcijaństwo w tym kontekście? No to, że nawet jeśli przeżywam coś trudnego, coś smutnego, to mogę mieć nadzieję, że to się kiedyś skończy. I jeszcze raz podkreślę, żeby, żeby to było jasne. To nie chodzi o to, że jak ktoś cierpi, nie wiem, na przykład na depresję albo taki głęboki smutek, długotrwający, to mu powiem, weź się uciesz, bo, bo Pan Jezus cię zbawił i jest super. Nie o to tu chodzi. Nie chodzi o to, żeby sobie Panem Jezusem wycierać buzię, ale chodzi o to, żebyśmy to dobrze rozumieli, że jeśli Jezus mówi o tym y, dualizmie my, świat, to, to, to warto zobaczyć, że tu nie chodzi, jeszcze raz mówię, o ten zły świat gdzieś tam na zewnątrz mnie, poza tym balkonem, a już nie daj Bóg, a to niestety robi wielu z nas, y, że ten świat identyfikuje z konkretnymi ludźmi, których nie lubi, nie zgadza się z nimi y, politycznie, religijnie i powiedzieć, to są ci ludzie, zły, z-, źli ludzie w tym świecie. To jest coś strasznego, no bo co robimy? Po pierwsze oceniamy, po drugie dajemy sobie prawo do sądzenia, a po trzecie y, idziemy w uproszczenie, że ja to w sumie nie potrzebuję nawrócenia, tylko tamci, ten zły świat. A chodzi o to, żebyśmy zobaczyli ten mechanizm, że to, co światowe w Biblii, u Jana też, to jest właśnie to zło, które jest we mnie, które jest też w innych ludziach. To zło, które nie chce nawrócenia, to zło, które jest skupione na sobie, nie na Panu Bogu, nie na nawróceniu. Podumajcie dzisiaj nad tym, czy nie idziemy w takie uproszczenia, że sobie właśnie to słowo świat wybieramy z Biblii i identyfikujemy go z jakimiś ludźmi, z jakimiś grupami religijnymi, politycznymi i tak naprawdę zwalniamy siebie z nawrócenia, czy jakby bardziej idziemy w tą stronę, że właśnie jak Jan zaczyna Ewangelię, Bóg przyszedł, aby ten świat zbawić, czyli zbawić wszystko, wszystkich. To jest niesamowita dobra nowina, że świat, również to zło, które jest we mnie, Pan Bóg chce przemienić po to, żeby było we mnie dobro, żeby zwyciężył w końcu On. I w ogóle jakby na kanwie tego słowa świat i tego, co mówiłem, warto zobaczyć na swoją wiarę, na swoją religijność, na ile idziemy w tej wierze i religijności w takie duże uproszczenia, które mnie mają usprawiedliwić, a potępiają to wszystko, co jest poza mną, poza moim codziennym życiem. I wtedy szukam zła w innych, w świecie i siebie usprawiedliwiam. Ja jestem taki biedny, no bo jestem w sumie wierzącym, ale no, no ci ludzie, ten świat mnie kusi. Jeszcze raz mówię, wszelkie zło pochodzi z serca ludzkiego. Złość, zawiść, kłamstwo, nienawiść, nieczystość i tak dalej. Więc jeśli szukasz zła, to poszukaj go w swoim życiu, ale nie na zasadzie takiej, że będziesz się potępiać, tylko poszukaj przyczyn, zmieniaj to, a wtedy zobaczysz, że ten świat, który tak bardzo łatwo przychodzi przekreślać, jest dobrym miejscem do tego, żeby szukać Pana Boga i robić dobro. Dobrego piątku Wam życzę. Do widzenia, trzymajcie się.